Idziemy. Kolejny dzionek. Bezdomni. Siema Darek. Siema Darek.
Co to?
Paweł.
Co tam?
Siema.
Halo?
No. Słyszysz?
Co?
Piwo.
Co?
Piwo faja.
A co to? Kurwa, co mam z tymi oczami?
I co tak ze, z rana? Dzisiaj wolne? Dzisiaj nic nie robi ta?
Zobaczymy. O.
On poszło z dymem.
Już mnie kurwa cofa. Papieros.
Nie, przek nie przeklinaj.
Lecim?
Leci cały czas. No.
Włączone jest?
No.
O, siema, to ja znowu, Darecki. A to mój kochany koleżka i synek Łuki, zwany,
A to...
Tak jest.
zwany Małym Łukim. <laughs> No i co?
<laughs>
Jak zwykle, piwo z rana jak śmietana. Zdrowie, ludziska.
Zdrowie. Ja to fajek z rana biję ostro. Zanim moje płuca się przyzwyczają, to cztery muszą wciągnąć.
O.
<laughs> Tak, tak jest.
Ojejku. No i co tu powiedzieć? Co państwo byście chcieli wiedzieć?
O, dwanaście woltów.
No, jak wino w puste. <laughs> Wino w puste, dwanaście. A wczoraj jak wczoraj jak, o, opowiedz jak wczoraj spędziłeś dzień, będzie najlepiej.
Wino to ja piłem. Wczoraj cały dzień przyleżałem.
Oprócz dziewiątej.
Mówię, strasznie, strasznie mnie bolała noga. Mówię, nie, no muszę odpocząć chociaż jeden dzień. Nie mogę nosić ciężkich przedmiotów, bo idzie mi na nogę, nie?
Mhm. Mhm.
I później mnie rwie, tak jak opowiadałem, że byłem w szpitalu. No i mi zepsuli, nie będę bluzgał, zepsuli mi troszeczkę, nie tak? Tydzień czasu leżałem. Później zacząłem chodzić, bo najpierw przychodziła siostrzyczka do tego, do sali. Robiła mi opatrunek do tego. No ale przecież na dwójkę muszę iść do ubikacji, nie? Już nie będę walił w ten.
No.
No. Jak to się mówi?
Pampersy.
W pampersy albo w jakieś cholera miski, nie? No i kuśtyk, kuśtyk do kibla. Przecież pan nie może chodzić. Ja mówię, siostrzyczko kochana, a co mam zrobić, mówię? Jak dwójeczka mnie ciśnie, nie?
No i zobaczyli, że już mogę powoli kuśtykać, tylko że okuli. O, panie Darku, dobrze jest, mówi, ja mówię, dobrze jest. A widzi pan, jak moja noga wygląda, bo zawsze przychodzi jakiś tam lekarz i oglądał, nie?
Mhm.
O, to mówi, jeszcze dwa dni pan posiedzi i wypiska. Ja mówię, wypiska? I co ja będę kuśtykał znowu z tą nogą? I już pigułka kochana nie przyjeżdżała wózeczkiem z tymi całym osprzętem, tylko kazała mi iść do zabiegowego.
Mhm.
Idę do zabiegowego, a tam uczniowie. A ona mi się każe kłaść i smaruje mi nogę jakimś, ja nie wiem, preparatem, że tak mi zaczęła noga szczypać, że myślałem, że ręcznik połknę. No bo wziąłem ręcznik i...
Takie życie.
No właśnie, jak w Madrycie. Pawlikowski, daj ten zapalniczkę, akurat gdzieś się z tego. No i po tygodniu dokładnie wypisali mnie.
Wczoraj jak... A wczoraj byliście, jak... Bo no nie, ja byłem tu o dziewiątej, to was nie było, to byliście na...
Niemożliwe, musiałem być.
No, no chyba, że się pod ziemię zakopałeś.
Nie, no niemożliwe, przecież ja cały dzień wczoraj leżałem, nie?
<laughs>
A ja byłem tu trzy razy, jeszcze wydeptane tu było.
No nie wiem, mnie tu nie było.
No właśnie, ja go nie...
Może się nakryłem tak tym. Nie?
Przesz...
Niemożliwe.
Przeszukam cały teren, <laughs> zanim... No, a jak... No ja widzę wy... lekko wybrzuszenie i wystarczy, to nie?
Przecież wczoraj był ten łysy, nie?
A może przedwczoraj? Bo jak ci się dzień, że dziś czwartek pomylił?
Nie, no niemożliwe, bo jeszcze cały dzień leżałem. Jeszcze przyszedł taki dziadek i mówi, no co pan tak tutaj mówi, leży na widoku, niech pan idzie tam, mówi, w krzaki, tam się schowa. Ja mówię, chwilę, szefuncio, będzie zmiana otoczenia i miejsca.
W krzak. Ja mówię, byłem wczoraj, przyszłem, przyszedłem, wziąłem tego, tu obeszłem, no nie ma, poszłem do tego wózkowego. Zobaczyłem, że tego, że, że, że siedzi pod tym, pod...
A czekaj, czekaj. Przecież my z Wózkowym wczoraj byliśmy, nie? Pamiętasz? Na Turzynie. Wózkowy jak zwykle się narąbał, zaczął <laughs> ludzi wyzywać.
Wczoraj zupę dostał ode mnie.
A?
No, to prawie ją wylał, a Chińczyk nie chciał mu pozwolić zjeść u niego.
Ty, czekaj, to było tak o, my żeśmy siedzieli przy Turzynie. Przyszedł, czekaj, to było, już nie pamiętam, Chińczyk i zupę nam przyniósł, nie? To jak zwykle, jak Wózkowy się dorwał, to tylko było chlup, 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 chlup. Jak mój pies, tak samo. Jak dostawał jedzenie, to bo on zębów nie miał, nie? To człowieku miska na pięć sekund. Jak mieszkałem na działce, w ogóle pies to córki jest, nie?
Aha.
Wzięliśmy go na weekend do siebie, ja go wziąłem, poszedłem do takiego Artura, do Artura, no końcowy.
On tam ma kiosk, to wziąłem mu puszkę, taką mielonkę.
Mhm.
I wziąłem mu, otworzyłem i mu dałem, nie? A Basia mówi tak, o Boże kochany, co wy tego psa? Mówi ten, budzicie? Człowieku dokładnie trzy cztery sekundy puszki nie ma.
No, są takie.
Ła! A miskę jak wsuwał, to, to aż miska po tym, po kafelkach latała.
Y. Wieczne głodne, wieczne głodne te psy. Wieczne głodne.
Mm. No i życie leci jak w Madrycie.
Pośpieszne.
Nie, to do ten, na policję <coughs> chemię wiozą.
Na policję.
No.
<coughs>
Ja to dla żartu powiedziałem pośpieszny z węglem.
Oj, to jest po chemię.
Nie, oni, oni ten, kurwa, napis tego.
Kiedyś tu jeździł do Trzebieży pociąg.
Ale nie, co oni wożą?
Chemię.
No tą chemię taką, no.
No, jakieś tam potasy, nie potasy tam.
Do, do, do Polic tam, nie?
No.
A, zakłady chemiczne, tak?
Albo z Polic jadą i, nie?
Tak, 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 chemik Police, no.
Do Polic jadą puste, a później jadą pełne.
Mhm. A ty, Łukasz, wyspałeś się chociaż?
Witam Państwa. Bardzo dobrze.
Poz- pozdrowienia.
Siemanko.
Dzisiaj dzień z Łukaszem
Ta.
Wiktorianko.
i z Darkiem.
Witam ponownie.
No. A ty, Łukasz, co, wyspałeś się?
Tak jest.
Wyspałeś się. Plany na dzisiejszy dzień.
Plany na dzisiejszy dzień.
No mów.
Dzień jak co dzień. Pewnie zbieranie puszek.
Kurde, ile to ludzie muszą wypić, żeby tych puszek było.
<laughs>
No, teraz
<laughs>
A jeszcze puszka spadła.
puszki cztery pięćdziesiąt.
No, ile to?
Ile?
Kilogram.
cztery pięćdziesiąt.
No, to pięć, to pięćdziesiąt sześć osób musi
cztery pięćdziesiąt.
No.
dźwignąć po browarze, żeby było kilogram.
O.
No i wiadomo, wiadomo, tam będzie trzeba się do kogoś uśmiechnąć, jak to się mówi, żeby dostać coś do jedzenia.
A było po osiem.
Standard akcja, nie?
E, e.
Czekaj, to było wczoraj czy przedwczoraj? Co mi ta pani dała te tabletki?
A, no.
No.
Czekaj, przedwczoraj. Poszliśmy z synkiem na ten, na hawiry.
Mhm.
Pierdzielony. Takie gorączki dostał.
No.
Że aż go zaczęło telepać, nie? Ja w tym, w hasiorze grzebię, puszek szukam i słyszę, chce ci coś do jedzenia? Ja się obracam, Łuki mówi, nie. A co pan się tak telepie? A ja mówię, że kolega trzy dni ma gorączkę. Mówi, wyganiam go do lekarza, ale on nie chce iść, nie?
Aha.
Dobra, to macie tutaj, mówi, na jedzenie, tylko nie na picie, na jedzenie.
I mówi, ja idę do salonu, zaraz przyjdę. No to przyniosła tabletki, jakieś tam plopiryny, coś tego, nie?
Hmm.
I Fervex mi zrobiła.
No. A Fervex, no.
No ale Fervex na ciepło.
Tak,
Na ciepło, no, na
No.
na ciepło, na ciepło Fervex mi
gorączkę.
Tak.
zrobiła.
Aha, dorobiła, bo mówię, dała ci saszetkę i męcz się z Polaku sam.
Mówi, nie, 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 zrobiła mi, zrobiła mi w słoiku.
E, a jak?
Aha.
I mówi, wypije pan, ale musi pan łyknąć jeszcze dwie takie tabletki i jedną taką, nie?
Mhm.
No to łyknąłem, popiłem tym Fervexem. Mówi, teraz panu będzie dobrze, mówi.
Może podziękujemy tej pani.
Mówię, dziękuję bardzo pani, nie?
Jak ona miała?
Yy,
Ona się przedstawiała nas i się pytała też nasze imię.
To jak nie wiemy imienia, to powiemy dobry anioł.
tak,
Dobry anioł, o to
O!
o,
chodzi.
No.
dobry aniołek.
Grażyna, czy jak tam?
Pewnie będzie wiedziała, no jak będzie oglądała.
Poratowała mnie, poratowała mnie jak coś, bo naprawdę źle się czułem, gorączkę miałem. To poratowała tam tabletkami, tym Fervexem. No i jeszcze dała na jedzenie, nie? dziesięć złotych. Mówią, mówi, kupicie sobie panowie tam coś do zjedzenia, jakieś tam bułki, coś do bułek, nie?
Mhm.
Mm.
Ja mówię, tak, dobrze, dziękuję bardzo.
Ojej.
Mówię, jednak są, mówię, dobrzy ludzie na tym świecie.
O to chodzi.
Ona mówi, nie ma problemu, mówi, jak będę was spotykać, to zawsze wam pomogę, nie?
Mhm. No to dobrze.
A ona akurat mieszka tu, na takim, kurwa, dzielnicy, nie?
Blisko ma, no.
Tam, gdzie my zawsze chodzimy sobie na puszki. Mówi, ja was i tak, nie dzisiaj, nie jutro, nie pojutrze, ale was spotkam.
No, dokładnie.
Bo ona ma salon koło netto.
No. To już wiem.
Taki wiesz, co tam, manicure, pedicure, takie wiesz, nie?
Wiem. Koło pi pice, pizzermianki.
Tak, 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 dokładnie. No. Mówi, jak coś, to zawsze możecie, mówi, zajść, powiedzieć, co tam potrzebujecie.
O. Dobry, dobra kobicina.
Tak.
Tak.
Właśnie, tak jak powiedziałeś, dobry anioł.
No.
No. Właśnie to jest to.
No i wreszcie. A który się czuje z was na, na siłach, na nogach?
Ale co? Z czym?
Po, podejść do sklepu.
Łuki, pójdziesz? Bo ja nie pójdę, bo
Pójdziesz, Łukasz, no?
Tak.
muszę, muszę
Dawaj. To od razu weźmiemy ten coś do, do żarcia.
nogi rozprostować. Ajajku, jejku, dobry dzień.
A ty se poleży, posiedzisz <coughs> na chwilę. Sam.
Poleżę sobie.
Czekaj, sobie wezmę łyczkę.
Tak, tak, no, spij, albo spij sobie do końca.
Póki tylko nie wrzucaj po to alu.
<laughs>
O!
Wszystko się przyda, nie?
Już żeś przypalił żalu, nie?
No jak, już na pamięć znam. Ja już nie muszę sprawdzać.
Za cztery trzydzieści musi być alu.
Ja nie muszę już sprawdzać,
Nie.
A ten, gdzie masz auto?
tylko widzę puszkę.
Tak.
Rumper.
Ale co, już zmieniłeś opony?
Tak.
A co się stało?
Nasze drogi.
O.
Tak, polskie drogi.
Polskie drogi, no.
No. Tu dziura, tu...
A wjedź, a wjedź do Niemiec. Jak się jeździ, płynie się, nie?
No, nie, to jak po stole, po stole.
No.
Tam trzy kilometry na tym. Be, na rowerze bez trzymanki mogłem jechać.
No. A tylko wjeżdżasz do nas, to już...
<laughs> Tak.
Dobra, idziemy.
Tak. To, tory story.
Tak.
<laughs>
To jest story, o to chodzi.
No, Łukasina idzie z nami. <laughs> Podróż przez miasto z Łukaszem.
Tak jest.
<laughs> Obudziłem, żeby nie spali tak szybko. Długo. <laughs>
No ja dzisiaj się obudziłem o godzinie czwartej.
No ja też spać nie mogłem dzisiaj. Komar mi nad głową latał. I bzzz.
Wiesz, o godzinie czwartej wstałem i mówię, lecę w miasto.
No.
Popatrzę, co się dzieje.
Aha.
Wiesz. Poszłem tu do parku.
Mhm.
Typ sobie siedzi, nie?
No.
Pije piwo. Mówi do mnie, dzień dobry. Ja mówię, dzień dobry.
My pierwsi. Pierwszeństwo mają pierwsi.
Tak. Mówię, dzień dobry. Napije się pan piwa? Ja mówię, no z miłą chęcią.
<laughs> Jakie pytanie, co nie?
Mówi, bo nie mam z, z nikim co pogadać, nie?
No, no, no.
No to ja usiadłem na ławce koło niego. I tak sobie gadamy, nie?
No.
No. I on mówi, co tam w ogóle tego, tego, nie? Ja mówię, no bezdomny jestem tego, nie? Mówi, no jak to się stało, nie? Ja mówię, no przez alkohol, nie?
No.
Mówię, miałem normalnie dom, żonę,
Dziecko.
dwójkę dzieci.
No.
Mówię, no ale no,
A, a ty, Łukasz, jesteś po ślubie, czy tylko tak mówisz, że, że żona?
jestem głupi. Tak. Nie.
To ona cię odnajdzie.
I wiesz,
Do którego chcesz sklepu iść? Mów.
obojętnie.
A co byś chciał zjeść?
Wybierz sobie, Łukasz.
Obojętnie.
Bo o tej godzinie hot...
Nie wiem, która jest godzina.
Siódma.
Siódma rano.
No siódma trzydzieści.
No to żabka jest otwarta, tak?
No, siódma dwadzieścia.
No to żabka jest otwarta.
Coś z żabki zjesz ciepłego? Tam jest coś?
No właśnie nie wiem, czy tam coś jest ciepłego.
Oprócz hot doga nic.
No, a ten hot dog taki trochę...
Wie, guma.
Wiesz co? On i tak.
To, to może...
Tyle na dole, to jest w ogóle puste.
Mam pomysł. Idziemy do...
Tak.
No.
Buty na zimę.
No widzę, no inne. Tamte to już zim...
Spodnie.
Kurtka.
Bluzałkę.
No, wy chociaż się przebierzecie i do was normalnie można przyjść i się nie bać, że się zaraz człowiek swędzieć będzie. A u niego, u tego wózkowego, wiesz, jest trochę...
No. Ale... Ale, ale ty widziałeś, co on robi?
No ja wiem co.
On tak.
Te, ściąga te strupy chyba.
Fryk. Nie.
Brud.
Nie.
A co to?
Trzy.
Wszy?
Ubraniowe.
No, dlatego ja z dale...
I bierze
Dlatego ja z daleka siedzę.
i rzuca, ty człowieku. Ja mówię, co ty odpierdzielasz?
No.
Mówię, ty człowieku.
A weź coś załap takiego, to, to, to się z tego, no.
Co ty, weź później się... No co ty, od razu musisz tak.
Wy...
Wykąpać się, przebrać się cały, bo tego nie wytępisz.
Albo świeżba ma. Też możliwe.
On ma wszystko w ogóle.
No właśnie. Tutaj i zoba już tu nie sypia.
Jak ja ci powiem, znaczy nie chcę mówić, weź na razie to. Mecz, nie? Oglądamy mecz.
No.
Ty. On siedzi na tym wózku i nagle tak. Spod wózka. Kap, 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 kap.
Tak?
A taki koleżka, nie? Mówi, ty, co ty robisz?
<laughs>
O, wino mi się wylało. Mówi, jak ci się wino wylało, jak ty człowieku, kurde, wino stoi, kurde, na ławie?
Aha, a to...
A tu ci kapie spod wózka, ty.
No.
No człowieku, ty. Przestań.
Siema.
To jest tragedia.
No.
Posejdona normalnie.
Się nie zdziwię, jak go tutaj zaraz zobaczymy. <laughs>
Tak.
To on wczoraj mówił. Mówi, o, pognali mnie stamtąd, gdzie ja będę spał.
No.
Myślał, że przyjedzie do nas, ty.
Do was.
No, no jeszcze ciebie mi tam potrzeba, ty.
No, no, no.
Żebyś mi trzody narobił. Wiesz. Mówię, nie, nie, nie. Mówię, jedź sobie albo pod schody. Tutaj, wiesz, nie? Pod schody.
No, no, no.
Będziesz miał od razu dach nad głową. Tam wiesz, tam za hasior, nie?
No, żeby głowę, na głowę nic nie kapało, jak pada.
No. Tam. Mówię, sobie jedź i tam się, kurde, kartony jakieś rozłożysz, nie?
Mhm.
Hmm.
A ma... A ten. Mhm.
Pawełka brat. Taki Peter, nie?
Ktoś tu był.
Pawełek.
No, a jak balon jeszcze.
No Pawełek, Pawełek. I wiesz. No tak. My tam sobie zawsze siedzimy. Peter sobie ładuje telefon. Od razu tam jakiś filmik puści.
Mhm.
Film, nie?
No, no, żeby coś...
Na telefonie, wiesz. Sobie siedzimy, pijemy, nie? W nocy, bo tam się ładuje, nie?
Tędy. Mostem sobie przejdziemy.
A tam też mamy Biedronkę.
Ale ta jest lepsza. Tam od razu można wszystko. A tam na bohaterów to jakby się szło, to wiesz. Już trzeba wyłączać. sto tysięcy ludzi.
No.
A tutaj jest, bo tu autem trzeba podjechać, a tam nie. Dlatego tu mniej ludzi. <laughs>
Taka prawda.
No dzisiaj będzie słoneczko, widzę.
Tak, już wychodzi.
No. Łukasz, oga- tak przyszłem do tego, cię wyciągłem, żeby się spytać. Chcesz się ogarnąć?
Jasne.
Tak?
Tak.
Abyś mógł przestać ja z pomocą pić? Nie mówię, że od razu, że, ale w takim stopniu.
Znaczy ja ci powiem, ja ci powiem takie coś. Dostałem padaczki alkoholowej.
No.
Wylądowałem w szpitalu.
No.
Ordynator, wiesz co mi powiedział?
Mów.
Pan może przestać pić, ale nie od razu.
No nie, mi ta...
Tylko stopniowo. Stopniowo.
Tylko, tylko nie, że dwa miesiące, co nie stopniowo.
No nie, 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 no ale no nie mówię, że dwa miesiące, nie?
<laughs>
Tylko że mówi stopniowo, nie?
Ja wiem.
To co, co to za problem by było kupić dziesięć browarów do domu i wtedy, kiedy cię, po, kie, kiedy cię potrzęsie, się napijesz.
Stopniowo. Ale się nie. Ale przykładowo wiesz, tam nie mówię, nie? Na początek tam na przykład cztery dziennie, na następny dzień już trzy,
Tak, nie, ja,
na następny dzień już dwa.
ja ci powiem, że musiałem trochę więcej jednego dnia gwiznąć, od dziewiątej do północy osiem wykleiłem.
No, no, ale wiesz.
Ale już na następny dzień przysięgam, zero. Przysięgam, zero, nic się nie napiłem.
No.
Tylko wtedy, kiedy mnie trzęsło, się piłem. Po setce, po setce.
No. Jak ja ci powiem, ja ci powiem takie coś.
No.
Miałem sąsiada świętej pamięci, nie?
No.
Alkoholik. Straszny.
Góra.
Straszny alkoholik, nie?
No.
Straszny alkoholik. W końcu mówi, biorę się za siebie, nie?
No.
I poszedł się zaszyć.
Aha.
I to jest nieprawda, że jak jesteś zaszyty, to nie możesz pić. Jak on normalnie tą wszywkę przepnie.
To może mu witaminę C dali. Wiesz, o co chodzi, bo ja miałem wszywkę i, i pamiętasz, co ci gadałem?
Tak. Mówię ci, to to jest... Nie, ty nie wiesz, co oni ci tam wszywają.
No nie.
Może być właśnie tak, jak mówisz, witamina C przykładowo.
Tak, jeden witamina, a drugi ci normalnie Esperalo zwalni.
No.
Tylko, tylko zobaczy po gębie, że to trochę taki człowiek, co niepewny i mu nie strzyknie.
Tak, tylko mu wstrzyknie witaminkę.
Witaminkę. A, a skasuje go jak za Espera.
Bo wie, tak, bo wie, że prędzej czy później, że i tak się napije.
Tak, że może dojść do tego. Tak, i dlatego nie chcę ryzykować sądami.
Tak. O, zobacz.
Ta, tak, tutaj spał ten. Ka, ka, Kajman.
A, Kajman.
Kajman tu śpi.
A co ty, z Kajmanem też ten?
Tak.
Hehe.
Zaraz ci pokażę, gdzie Kajman śpi.
Z Kajmanem, z Kajmanem, człowieku, ja wypiłem tam w parku na tym.
To jest, czekaj. Czy masz tego?
No naszym, na, na Kościuszki, tak?
Kościuszki, o!
No.
Tam w parku ile z Kajmanem wypiłem, człowieku.
No, to zaraz ci pokażę, gdzie Kajman siedzi. <laughs>
Ty, a jak ty chcesz,
No.
to ja ci nagram takich ludzi.
Wy jesteście już wystarczającą ekipą. Mam was pięciu i wystarczy. Bo jak będzie się zrobi dziesięciu, dwunastu, to będzie za dużo, wiesz?
A, no, no, no. Rozumiem.
Nie, nie zdążę połapać, wiesz?
Wszystko rozumiem.
No nie zdążę połapać. No weź tak wszystkich objedź jednego dnia.
Mój samochód stoi.
Taki słaby?
Na razie.
Aha, zamiennik. To ja już wolę tego.
Tak. Bo mój Mustang jest na razie w naprawie, nie?
No. A, a nie wypożyczyłeś ostatnio?
Nie, nie.
<laughs>
W naprawie jest, wiesz?
Aha.
Bo coś tam w nim siadło. Jest w naprawie, nie?
Masz Kajmana. Masz Kajmana.
Mustang G T. No wiem, widzę.
O.
Mustang G T.
Może zabierzemy go do siebie. Na... No, weźmiemy ze dwa bałagany. Ja wczoraj ka na karetkę dzwoniłem, na... bo on udaje padaczki.
A.
Kajman! Kajman!
Gdzie uciekasz?
Nie uciekam, do sklepu idę.
O!
Sklepowego.
Siema.
Dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Czemu nie byłeś u mnie w aucie? Bo znowu...
Bo cię wczoraj karetka zabrała.
Nie?
No sam dzwoniłem, Osiu. No. A?
Chodź, coś się pokażę. I teraz opowiem ci balladę.
No.
Balladę o wolności.
<laughs> Tak.
A masz fajną czapkę pogoni.
Kajmani, ktoś uśmiech.
A ja mam też myckę. Oka, odpal się. Ojejku, ojejku, ojeju, ojeju, ojejkowy.
Ktoś uśmiech.
Pokażę ci moją furę, a
A jeszcze ci kurwa pokażę, kurwa zaraz kurwa szalik.
Bez ku.
tylko, tylko gaci nie zdejmuj.
Bez przeklinania.
<laughs> Bez przeklinania.
Łukasz, ładnie się zachowywałeś przez,
Gacie to bez przeklinania jest.
Przepraszam.
przez całą drogę.
Przepraszam.
Zero przekleństw.
Wymks wymknęło się.
Co, Kajman pójdzie z nami tam, do nich? Posiedzieć chwilę? Tutaj.
Ja już się nasiedziałem.
Ale znaczy, no to należeć.
<laughs> Ja już swoje odwaliłem, jakby to.
To poleżeć.
<laughs> Ja już poleżałem. Patrz, mam trzy reklamowe żarcia. Chcesz?
Ja mam tyle jedzenia, że człowieku, ja tego nie
Kurde, py...
Ja, ja mam tyle jedzenia, że, że żebyś tego, żebyś tego nie, nie przejadł, byś tego...
przejem przez miesiąc. A weź, a weź daj to jedzenie wózkowemu. Zobaczysz, że moment, chwila, moment nie ma.
Weźmie?
Człowiek, przecież on człowieku taki je za pięciu.
Ale nie, no, weźmy.
Tu mamy C D.
Akumulator ci się wstawi i będzie <laughs> grzał.
Przytrzymaj to.
<coughs> No.
Łapaj łapą łapową. <laughs> Tyle tego zobaczę. No pójdę tam z wami posiedzę sobie.
To chodź, weźmiemy i idziemy. Co będziesz sam tu siedział? Nie?
Weź ten słoiczek tam wrzuć, bo mi się wysmyknął mi się trochę.
Tak, bo ci za... ktoś może zakosić. Ka Kajmanik, ludzie cię polubili jak cholera.
O! Tak?
No, poważnie.
Bo nie przeklina już, no nie?
Nie, w ogóle masz do... dobry gadane też. Kaczor Donald.
Ale co ty, czy teraz żeś w Biedronce zakupy takie coś zrobił teraz? Tak normalnie na legalu?
<laughs> Słyszysz? Jedno, jedno coś połóż. Wiesz dlaczego? Żeby wiedzieć, czy ktoś ci nie wchodzi. Wiesz, o co chodzi? Jak ci za pożyczy to, co, co wiesz, położysz, to znaczy, że jest tego.
Ja kładę, kładę tak wszystko.
Żeby później wiedzieć, czy ruszone.
Przypuśćmy, przykrywam rekra-, reklamówką. To chory jesteś, Kajman. <laughs> Przykrywam tak sobie o coś i mam jeszcze taką gumkę od bandażu. Ja nią kładę, tą spinkę. Wtedy wiem, że mi nic nie zmyknęło. A jak mi zmyknęło, nie, tutaj nic nie bucha. <laughs>
To chodź, Kajmani.
Idę. Muszę poczytać. Sto łamigłówek. <laughs>
Ja idę do Biedronki. Bo jedzenie jest, to tylko wezmę jakieś picie. Jak, Kajmanik? Pojechałeś wczoraj karetką?
Nie.
Puścili od razu stąd?
Odmówiłem.
Odmówiłeś.
A dlaczego oni po mnie przy, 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 przybombleli właśnie? Nie ma...
Bo mi, bo mnie prosiłeś, żebym zadzwonił.
Tak?
Tak. Czy...
No to ładnie. No musiałem być nabomblowany trochę chyba.
No na bomblo. To poczekaj ta.
Dobra, ty, my poczekamy.
Ja wejdę s... No.